Radia Lublin.
Na zegarze Radia Lublin jest prawie 12 minut po godzinie 8. Przed mikrofonem Tomasz Nieśpiał, a gościem Radia Lublin jest Tadeusz Grabowski, dyrektor Roztoczańskiego Parku Narodowego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nowy dyrektor, bo oficjalne powołanie nastąpiło 1 sierpnia, no ale to nie było chyba dla pana zaskoczenie.
To był długi proces <laughs> związany z konkursem na stanowisko dyrektora parku i właśnie 1 sierpnia pani minister była uprzejma podpisać dekret, w którym powołuje mnie jako dyrektora Roztoczańskiego Parku Narodowego.
Tak jest. No i człowiek, dodajmy, który z Roztoczańskim Parkiem Narodowym związany jest od no, grubo ponad 30 lat i pan zaczynał jako i przewodnik, i jakby te kolejne etapy kariery zawodowej także związane z Roztoczańskim Parkiem. Od 2015 był pan wicedyrektorem parku. Całe życie w parku, taki drugi dom chyba,
No niemalże całe życie zawodowe to jest takie miejsce, gdzie no, mogę realizować swoje pasje, zainteresowania. To jest bardzo taka wdzięczna praca, choć wymagająca dużo czasu i zaangażowania, nie tylko ode mnie, od wszystkich pracowników Roztoczańskiego Parku Narodowego. Mówi się, że w parku pracują pasjonaci, bo rzeczywiście no, trudno byłoby w tej pracy wytrwać, gdyby nie ta pasja do przyrody, pasja do zgłębiania tajemnic tej roztoczańskich lasów, czy geologii, czy udostępniania parku, tak, dla różnych form prowadzenia edukacji. To są wyzwania bardzo dynamiczne.
o których dziś porozmawiamy, ale skoro pan mówi właśnie o zgłębianiu tych tajemnic parku, jeszcze ten park jakiś dla pana ma tajemnicę?
Och, przyroda jest dynamiczna. Pamiętajmy, że park to żywy organizm. Tutaj, jeżeli nawet prowadzimy badania i monitoring, to na dany moment, bo za chwilę może się coś zmienić. Tak jak w tym roku na przykład w otulinie parku w bezpośrednim sąsiedztwie mamy 4 miejsca, gdzie gniazdują żołny, których no przez lata nie było. Tak więc przyroda nie potrafi zaskakiwać każdego dnia.
Przyroda potrafi zaskakiwać. Chociaż no, bez wątpienia zna pan park od podszewki, więc też jak mało kto orientuje się pan, czego najbardziej mu potrzeba, jakie są obecnie największe wyzwania związane z działalnością Roztoczańskiego Parku. No, te działania, które no, pewnie też stanowią trzon pana jakichś wyzwań i planów na stanowisku dyrektora.
Pamiętajmy, że Park Narodowy jest to takie miejsce, które podlega ochronie, gdzie ta cała przyroda w takim ujęciu holistycznym musi być chroniona, nie tylko po wyznaczonych granicach parku, który no, dziś ma 8,5 tysiąca Hektarów, ale również w kontekście zachowania drożności korytarzy ekologicznych, które są takim krwiobiegiem przyrodniczym. Te miejsca czy szlaki przemieszczania się roślin i zwierząt no, muszą być drożne. To jest kwestia zachowania też panoram widokowych z parku i na park. To jest też kwestia zachowania tego ekotonu wokół parku. A sam park no, jest również bardzo dynamiczny. Pamiętajmy, że żyjemy w czasach bardzo dynamicznych zmian przyrodniczych. Mówimy, że to są zmiany klimatyczne. My je badamy, monitorujemy i obserwujemy, jak one wpływają na tą przyrodę ożywioną, bo te dwie dekady bardzo intensywnych zmian związanych ze wzrostem temperatury, z obniżaniem się poziomu wód gruntowych, z bardzo niekorzystnym rozkładem opadu, brak tej zimy takiej śnieżnej, mroźnej, potem tych topniejących śniegów, to powoduje, że już widzimy zmiany nie tylko w tej sferze takiej abiotycznej, ale i biotycznej, bo cierpią te nasze monumentalne 360-letnie jodły, które przecież dorastają nawet do 46 metrów wysokości, że te drzewostany, olchy, łęgi również no, cierpią na brak wody. To jest również jak gdyby przesuszenie też i tych naszych kwietnych, roztoczańskich, śródleśnych łąk. Więc to są bardzo...
No, pamiętamy też dramatyczne jakby chwile, kiedy wysychały stawy Echo na przykład, prawda?
Tak, pamiętamy tą sytuację. Niestety prognozy powtarzają się, tak? I niestety ta sytuacja może ponownie w roku przyszłym, może za 2 lata się pojawić, więc no, musimy to monitorować, musimy to obserwować, no ale też musimy wykonywać te działania ochronne. One są ukierunkowane na określone gatunki. No, wszyscy, którzy byli w Zwierzyńcu przy stawach w Echo, wiedzą system przejść dla płazów, więc to jest monitorowanie, sprawdzanie liczebności składu gatunkowego, to jest monitoring ptaków, to jest ten zintegrowany monitoring środowiska przyrodniczego, który prowadzimy. I te wszystkie monitoringi pozwalają nam na realizowanie działań, które wynikają z planu ochrony parku. Pamiętajmy, że park nie powstał w takim obszarze dziewiczym, nienaruszonym, naturalnej przyrody. Część terenów parku za czasów dawnej ordynacji zamojskiej podlegała procesom takiej gospodarki leśnej, więc tam wycinano drzewa i sadzono niekoniecznie te, które są zgodne z tym siedliskiem. Więc no, my musimy jak gdyby pewne procesy kontrolować, pewne procesy przyspieszać, Pomagać niejako tej przyrodzie, tam gdzie ona była w bardzo dużym stopniu zdegradowana, aby jak najszybciej wróciła do tej pierwotnej zgodności.
Wyzwań oczywiście bardzo dużo, przed którymi stoi, i bieżących, i też w dłuższej perspektywie, nawet wieloletnich projektów. Z takich bieżących rzeczy, które warto odnotować, to podpisana dosłownie niedawno umowa z Narodowym Funduszem Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, umowa opiewająca łącznie, bo taki jest projekt na ponad 50 milionów, dofinansowanie z Unii Europejskiej 30, prawie 35 milionów. No i jak zagłębimy się w to, co tam planujecie, to brzmi to bardzo, bardzo atrakcyjne. Między innymi ścieżka w koronach drzew. No coś, co inne regiony kraju, ale także dziś po drugiej stronie granicy południowej Polski też już te atrakcje cieszą się ogromną popularnością. Będziemy mieć także i my.
Zanim o tym powiemy, to chciałbym podkreślić jedną rzecz, że Park Narodowy chroni dziedzictwo przyrodnicze i kulturowe, ale również musi je udostępniać dla edukacji, turystyki i w sposób, który nie wpływa negatywnie na przedmiot ochrony. No, tak się składa, że następuje dość znaczny wzrost ruchu turystycznego. No, ta ostatnia dekada jest bardzo dynamiczna, bo ponad 60 tysięcy ten ruch turystyczny w naszym parku wzrósł i w tej chwili odwiedza nas rokrocznie około 360 tysięcy turystów. Jest to oczywiście bardzo nierównomiernie rozłożone w czasie i przestrzeni. No i żeby nie wprowadzać tego ruchu turystycznego do wnętrza parku, tak, bo tam dotrą ci najbardziej wytrwali rowerami czy pieszo do Florianki, tak, czy gdzieś tam szlakiem partyzanckim w obszarach ochrony ścisłej Jarugi, ale najbardziej intensywnie eksploatowana jest ta część historyczna.
O czym, panie dyrektorze, w takim razie już za moment w części internetowej naszej rozmowy słuchaczom Radia Lublin bardzo dziękujemy. No i na ciąg dalszy naszej rozmowy zapraszam na radiolublin.pl i do naszych mediów społecznościowych. Panie dyrektorze, no właśnie, bo ja tak trochę brutalnie przerwałem, ale czyli wychodzicie trochę poza granicę.
Wychodzimy poza granice parku, w tą przestrzeń historyczną miasta Zwierzyńca, gdzie już funkcjonuje oś wodna, gdzie już funkcjonuje ośrodek edukacyjno-muzealny i aby udrożnić tą przestrzeń troszeczkę od strony miasta, to chcemy właśnie i ośrodek, i oś wodną połączyć z jednej strony ścieżką taką multisensoryczną, która pozwoli nam na stworzenie tam takiej przestrzeni do takich plenerowych ekspozycji, czy geologicznych, czy jakichś botanicznych.
Mhm.
To będzie też miejsce różnego rodzaju spotkań edukacyjnych, które tam planujemy organizować. To będzie też miejsce, gdzie będziemy mogli prezentować konika polskiego, to herbowe zwierzę parku. Także przechodząc od ośrodka, który planujemy notabene w ramach tego projektu Nowe Horyzonty Edukacji w Roztoczańskim Parku Narodowym odświeżyć, wyremontować, no bo on już funkcjonuje ponad 35 lat, więc ta infrastruktura no, ulega troszeczkę takiej dekapitalizacji, więc musimy do potrzeb, tak, jak najbardziej, do wyzwań, tak, bo te zielone i niebieskie technologie będą tam zainstalowane.
Wyremont. Ale też dostosować do tych związanych z ekologią, Mhm.
No sami musimy dawać przykład, żeby te nasze budynki były niskoemisyjne, oszczędne, no i jak najmniej wpływające na przyrodę. Więc po wejściu do tego wyremontowanego już, mam nadzieję, za kilka lat ośrodka wyjdziemy w nową przestrzeń, na tak zwaną łąkę i tam zobaczymy tą właśnie ścieżkę. Będziemy mogli alejkami przejść do osi wodnej Zwierzyńca i udać się w tą część historyczną Zwierzyńca. A ci, którzy no, zechcą udać się tą ścieżką do Stawów Echu, która dzisiaj funkcjonuje, no, w dużej mierze zobaczą różnego rodzaju urządzenia edukacyjne, no i jak już wejdą na szczyt tej wydmy, to udadzą się w korony drzew na koniec tej osi widokowej, po to, aby mogli zobaczyć ten układ historyczny Zwierzyńca, miasta i ogrodu, tej willi renesansowej, dawnej ordynacji zamojskiej, więc tą oś wodną, te klasycystyczne zabudowania dawnego zarządu dóbr ordynacji zamojskiej, kościółek na wodzie, tą austerię gdzieś tam myślę też między koronami drzew zobaczymy na rogu ulicy Biłgorajskiej i Zamojskiej. Będzie to też wspaniałe wejrzenie na Bukową Górę, Piaseczną Górę w kierunku doliny rzeki Wieprz, która no w Zwierzyńcu zmienia swój charakter. Więc to się będzie wszystko działo na terenach poza Parkiem Narodowym, troszeczkę na granicy Parku Narodowego i mam nadzieję, że ta nowa oferta edukacyjna pozwoli lepiej poznać park jak gdyby na jego granicy z jednej strony, a z drugiej strony pozwoli wejrzeć bardzo głęboko, bo ta panorama z tej ścieżki na pewno na to pozwoli.
Panie dyrektorze, kilka dni temu w rozmowie z Dziennikiem Wschodnim pan stwierdził, że myślicie również o poszerzeniu parku, ale do tego też potrzebna jest ścisła współpraca z samorządami. Jak ona się dziś układa?
Roztoczański Park Narodowy ma otulinę, która ma 38 tysięcy hektarów i naszymi partnerami w tej ochronie przyrody i w realizowaniu tych zadań jest 7 samorządów.
Czasami jest to współpraca trudna, bo ona jest troszeczkę ukierunkowana na inne cele, ale no lata realizacji różnego rodzaju projektów, działań no sprawdziły to partnerstwo. Oczywiście są plany powiększenia parku o takie tereny pralasów, o tereny obszarów podmokłych, o kserotermy gdzieś tam na północy, które by zupełnie nas inaczej pozycjonowały jako park narodowy, bo byłoby to włączenie w granice obszarów o wybitnych walorach przyrodniczych, które czasami nie są objęte żadną ochroną, ale jest to proces. Jest to proces, który wymaga wielu rozmów, wielu spotkań, ustalenia własnych stanowisk, określenia jak gdyby pozycji, relacji, wpisania tych planów no, w plany oczywiście ogólne, które w tej chwili sporządzają samorządy, uzyskanie akceptacji lokalnej społeczności dla takiego działania, więc proces długi, ale mam przekonanie, że on może nie w 100%, ale no w 80-90% uda się zrealizować. Musimy oczywiście jeszcze rozmawiać z właścicielami gruntów, głównie z lasami państwowymi. Myślę, że przyjdziemy do samorządów wspólnie z taką ofertą, która będzie ofertą nie do odrzucenia.
Oby tak było. Nie sposób nie zapytać, mając takiego gościa jak pan dyrektor, o no, jeden ze sposobów zwiedzania parku. Mam tutaj na myśli kwestię rowerową. No, pan jako ogromny miłośnik jazdy na rowerze, także od lat działający w Stowarzyszeniu Józefowska Kawaleria Rowerowa, doskonale zdaje sobie sprawę z tego, że właśnie jest to jeden z elementów bardzo atrakcyjny, jeśli chodzi o zwiedzanie Roztoczańskiego Parku właśnie na dwóch kółkach. Zresztą jest program o drogi rowerowe województwa lubelskiego, w które też realizację jego Roztoczański Park Narodowy się wpisuje, czy zamierza wpisać. Czy w związku z tym mam pytanie, czy Roztoczański Park Narodowy stanie się, a może już jest rowerowym rajem?
Roztocze to region, który no nie ma lepszego, który byłby lepszy do uprawiania turystyki rowerowej. Za tym przemawia kilka prostych argumentów. Mamy już troszeczkę infrastruktury, mamy szlaki rowerowe, mamy część dróg rowerowych i mamy teren, który jest pagórkowaty, jest urozmaicony.
Na tych drogach są bardzo różne nawierzchnie, szutrowe, asfaltowe, gruntowe. To przy takiej dłuższej jaździe na rowerze jest bardzo, bardzo ważne. Poza tym
I też ważne dla ludzi, i z jednej strony dla tych, którzy lubią trudniejsze warunki, i dla tych, którzy...
tak, każdy znajdzie coś dla siebie. Drugą rzeczą jest to, że Roztocze to jest mozaika krajobrazu, więc wjeżdżamy w te lasy takie pierwotne, bardzo różnorodne, bo przecież kraina jodły, buka i tarpana to Roztocze. Wjeżdżamy w te otwarte przestrzenie, gdzie mamy te malownicze wstążki i pól, tak? Te miedze, które nas czasami prowadzą do określonych miejsc. To wszystko jest tak zajmujące i tak zmienne, że rozbija nam tą monotonię jazdy na rowerze. I dlatego rowerzyści tak lubią Roztocze. Oczywiście bardzo ważne jest bezpieczeństwo. Proszę pamiętać, że park jako jeden z pierwszych wyznaczył trasę rowerową. W 96 roku powstała trasa rowerowa do Florianki i do Górecka, 13 kilometrów wyłączonej przecież z ruchu bardzo bezpiecznej, szutrowej drogi, no, która pozwala na zobaczenie we Floriance czy Izby Leśnej, czy ścieżki dendrologicznej, czy hodowli konika polskiego.
No pewnie w takich momentach kulminacyjnych to wręcz taka autostrada rowerowa.
Tak, no niestety tak jest, że te weekendy to widzimy mnóstwo rowerzystów, którzy chcą tę atrakcję w parku zobaczyć, ale pamiętajmy, że jesteśmy wpisani w system tras zwiedzania Roztocza. Takim kręgosłupem tras rowerowych jest centralny szlak rowerowy Roztocza, którym kiedyś mogliśmy dojechać do Lwowa.
Tak jest. Do Lwowa, dokładnie.
I od niego jako w takim układzie żeber rozchodzą się te trasy lokalne, chociażby trasa rowerowa Ziemi Józefowskiej, czy gdzieś tam na pograniczu regionów. No i pamiętajmy, że w otulinie parku znajduje się Józefów, ta rowerowa stolica Roztocza. Więc rowerzyści znajdą nie tylko te drogi, szlaki rowerowe, ale również mogą uczestniczyć w wielu rajdach, w wielu spotkaniach na bardzo różnych poziomach i na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
Panie dyrektorze, to też trochę zostawiając sprawy bezpośrednio Roztoczańskiego Parku Narodowego, chciałbym zapytać pana o, bo pojawia się już od pewnego czasu taka koncepcja dotycząca zwiększenia liczby parków narodowych w Polsce. Czy to jest proces, którego nie unikniemy? Czy on jest potrzebny Polsce, Polakom?
Jestem przekonany, że świadomość i potrzeba ochrony przyrody jest coraz, coraz większa.
Bo dziś mamy 23 parki narodowe, 1% powierzchni Polski, tak.
Coraz więcej, 23 parki powierzchni kraju, tak? I coraz więcej ludzi oczekuje i wiąże swoje jak gdyby zadowolenie, tak, i poczucie komfortu właśnie w bytowaniu w takich miejscach o charakterze naturalnym.
I takie miejsca są potrzebne nie tylko przyrodzie, one są przede wszystkim potrzebne nam. No ale żeby je ustanowić, no to trzeba przejść cały proces rozmów, konsultacji, pogodzenia różnych grup interesów, co nie jest rzeczą prostą. No i już się pojawiły takie bardzo fajne mechanizmy, które niejako kompensują lokalnej społeczności funkcjonowanie, jakby nie było, Parku Narodowego. Więc myślę, że dalsze wdrażanie takich procedur pozwoli na to, że to niejako przyzwolenie, ba, potrzeba powoływania parków narodowych będzie większa.
Tym bardziej, że chyba specjalnie też wyjścia mieć nie będziemy mieli, dlatego że zgodnie z unijną strategią bioróżnorodności docelowo 30% kraju powinno być objęte jakąś formą ochrony, w tym ścisłą nawet do 10%. Pytanie, czy to jest w ogóle możliwe i realne.
Popatrzmy na Roztocze. Roztocze jest objęte w 70% różnego rodzaju formami ochrony przyrody.
Czyli jest możliwe.
Jest to możliwe. Dowodem tego jest Roztocze.
Choć do, powiedzmy, takich krajów jak Norwegia pewnie nam brakuje tam prawie 50 parków narodowych.
Ale każdy kraj ma swoją specyfikę. To jest bardzo trudne porównywanie. Na powierzchnia naszego kraju przecież też nie jest jednorodna i w całym obszarze no nie jest aż tak atrakcyjna z punktu widzenia ochrony przyrody. No musi być strefowanie. Takim modelem tego strefowania mogą być rezerwaty biosfery, bo Roztocze jest transgranicznym rezerwatem biosfery Roztocze i tam właśnie wyznaczono taką strefę rdzenną, tą, którym głównym tym rdzeniem jest Roztoczański Park Narodowy, kilka rezerwatów po stronie ukraińskiej Jaworowski są te strefy buforowe turystyki, rekreacji, tej takiej gospodarki neutralnej dla środowiska. No to są w większości parki krajobrazowe, ale są też największą i tą strefą zrównoważonego rozwoju, no to są te strefy, gdzie są ulokowane malowniczo te roztoczańskie miasteczka i wsie. I to jest taki model, który można przenosić na inne regiony Polski po to, aby no, planować dla przyrody i człowieka, dla człowieka i przyrody właśnie tą przestrzeń.
A gdyby pan dyrektor miał wskazać czy podpowiedzieć, gdzie widzi taką potrzebę w pierwszej kolejności stworzenia nowego parku narodowego, bo te dyskusje są, oczywiście są zapowiedzi, też pewne konkretne działania, choćby jeśli chodzi o Dolinę Dolnej Odry.
Zostawmy, myślę, ten problem <laughs> pani minister, zostawmy ten problem lokalnym samorządom. Myślę, oni w kooperacji podejmą najlepszą decyzję dla społeczeństwa.
I wracając w takim razie na koniec znowu do Roztoczańskiego Parku, panie dyrektorze, gdyby pan, albo być może te rzeczy się dzieją, kiedy pytany jest pan, co jest taką najważniejszą rzeczą, miejscem, symbolem Roztoczańskiego Parku Narodowego, must have, to co to jest? Co by to było? Co panu odpowiada na tego typu pytania?
No, jak prowadzimy różnego rodzaju ankiety i pytamy się, co skłania turystów w ogóle do przyjazdu w nasz region, no to padają proste, proste odpowiedzi, tak? No, jest to konik polski, bez wątpienia stawy echo, które są taką ostoją ptactwa wodno-błotnego, ale też gdzie funkcjonuje kąpielisko na zasadzie takiego kompromisu społecznego. Są to te panoramy, krajobrazy, które zachwycają nie tylko naukowców, ludzi, którzy no, mają różnego rodzaju talenta i dla których Roztocze jest taką inspiracją, tak? Bo potem widzimy je na różnego rodzaju fotografiach, obrazach.
No, Polska Toskania mówi się o Roztoczu, prawda?
Tak, tak się mówi o Roztoczu. Jeżeli Zamość jest Padwą Północy, to Roztocze jest polską Toskanią. To są utożsamiane z parkiem, ale no, roztoczańskie rezerwaty, czy szumy na Tanwi, czy Czartowe Pole. No całe Roztocze jest przepiękne, bo przypomnijmy, no, renesans lubelski do zobaczenia w Szczebrzeszynie, cerkwie drewniane gdzieś tam na tym Roztoczu Południowym. No naprawdę.
Cały wachlarz atrakcji.
Co jest jeszcze ważne, co czasami nie zauważamy jako mieszkańcy, jako turyści przebywający na Roztoczu, że jest to takie pogranicze państw, regionów, kultur, dla którego gdziekolwiek indziej trudno jest znaleźć analogię. Region wyjątkowy.
I o tym warto pamiętać, tym bardziej, że no, najbliższy czas to też sprzyjająca pogoda do wędrówek po Roztoczu oczywiście i nie tylko, a o Roztoczu i Roztoczańskim Parku Narodowym opowiadał dziś dla Państwa dyrektor tego parku Tadeusz Grabowski, który był gościem Radia Lublin. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.